Hej kochani, dziś moi drodzy widzowie, będziemy mniej więcej otwierać Littlest Pet Shop, ale wersję jogurtową, słuchajcie. Mnie to ciekawiło od początku, odkąd się pojawiło, jak to będzie smakować w ogóle. Tu pisze, że to będzie wanilia, jak możecie się domyśleć. Więc mnie to ciekawi. No dobra, kochani, pasuje już tu mogę powiedzieć do mojej gumeczki, no, którą miałam na włosach. Naprawdę? Zobaczcie. To jest suwaczek. Data jest dobra. Już to słychać naszą figureczkę. Oczywiście chcę, żeby nam się trafiła ta koza. Koza jest słodziutka. O kurczę, jak ciężko poszło. Ogólnie jajko jest białe. Słuchajcie. Jak jajko. Od razu nam się oderwało, słuchajcie. Mogę za to dać minusik. Nie widać, co jest w środku, bo jakby zasłania nam. Ale tu mamy jogurcik, który jest waniliowy po prostu. O, dobra. O kurczę. Ojeju. Zobaczcie teraz, co to jest. Jaki to słodziak! Nie. Mogę. Jakiś mopsik. Jaki on słodki. A tak się prezentuje ulotka. Chciałam sobie tego słodziaka. Słuchajcie, również można takie opaseczki dostać. Ale słodziutko dostaliśmy, słuchajcie, tego pieska. Już wiem, co kupować. Jakby fajne to jest i w ogóle mega urocze. Możecie napisać w komentarzu, co wam się trafiło i czy w ogóle mieliście to. A jogurcik zapewne będzie zwykłą wanilią, ale możemy oczywiście przetestować. Testujemy. Pojawiła nam się tu łyżeczka, teraz możemy przetestować swobodnie. To jest do pierwszego. O. No dobra, kochani. To prysnęło na mnie. Zobaczcie, jaka gęsta konsystencja w ogóle. To jest mega. Szczerze, jak danio. Albo lepiej. Dobra. Ale pieska też warto mieć. Ja kocham pieski i wszystkie zwierzątka, więc fajnie się składa, że mamy tego psa. Z takimi uszami. Możecie napisać w komentarzu, jaka to rasa psa, bo ja myślę, że mopsik. Albo kundelek. No dobra. Do zdobycia jest tu żółw, kot, drugi kot, koza, Kot, papuga, chomik. Chomiczka też chciałabym, a ta papuga w ogóle inaczej wygląda niż w samej bajeczce. Ogólnie jogurt oceniam takie 8 na 10, jakbym miała ocenić. Trochę czuć plastik, a trochę taki połączenie z danio, więc nie wiem, czy to dobre. Słuchajcie. Ale sama zabaweczka jak na plus. Zabaweczkę ocenicie wy w komentarzach i ja. Więc ja oceniam ją. Bardzo fajne detale ma. Na 8 na 10. Nie no, 9 na 10. Tu ma trochę taką jakby niedokończenie, słuchajcie. Tutaj w kamerze nie widać, ale na pyszczku trochę ma. Niepokolorowane. Więc jeżeli wy lubicie zwierzątka, to dajcie łapkę w górę, subkę z dzwoneczkiem. Jeśli kochacie też, a jeśli nie lubicie bądź nie wiecie, czy lubicie, też dajcie. Będzie miło. No i ja testuję jogurcik. Bardzo dobry. Jeszcze były inne obrazki tego jogurciku. Ale jogurcik jak najbardziej na plus. Więc no, nie mam tak jakiejś takiej złej opinii, ale no jeśli chcielibyście to spróbować, to tylko Biedronka ma takie jogurty dobre. No i pa!